No, witam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za zapytanie o filmy o Iwonie Wieczorek. Jestem zdziwiona, że kilka osób pyta mnie w komentarzach i nawet na maila, gdzie są filmy o Iwonie Wieczorek. No rzeczywiście jest to sprawa, która mnie frapuje od samego początku i w ogóle zainspirowała mnie do takich detektywistycznych poszukiwań. I myślę, że warto tą sprawę kontynuować i myślę, że ktoś, kto tę sprawę rozwiąże, no będzie może nawet słynny z tego powodu, dlatego że Iwona Wieczorek stała się tą ikoną osób zaginionych w Polsce, a nawet już na świecie. Filmy zaczynają być nagrywane o Iwonie w innych językach. Nawet ja <laughs> kiedyś nagrałam po niemiecku. No w każdym razie dzisiaj dostałam maila z prośbą o odpowiedź na liczne pytania dotyczące zaginięcia Iwony Wieczorek. I tak jak one zostały podzielone tematycznie, tak postaram się na nie odpowiedzieć w poszczególnych filmach, bo tych pytań jest tak bardzo dużo, że na jednym filmie chyba zabraknie mi czasu. Więc zacznę od samego początku. Jeżeli osoba, która wysłała mi te pytania, chciałaby, aby jej imię i nazwisko zostało upublicznione, to oczywiście zapraszam i wtedy na znak powiem, kto napisał do mnie. Natomiast na razie <laughs> odpowiem po prostu na pytania, które mi zostały zadane na temat kłótni w Dream Clubie. No bo rzeczywiście jest to ten temat taki chyba najbardziej też trapujący mamę Iwony Wieczorek, która ciągle pytając policji, czy już coś wie, czy coś zrobiła, czy coś odkryła, zastanawia się, dlaczego policji nie udało się odpowiedzieć na to pytanie, o co się właściwie oni tam pokłócili. Bo Adria mówi o bzdury, nie? O bzdury. No ale już znacie pewnie historię Iwony Wieczorek, więc już kolejny raz nie będę je powtarzać, tylko dojdę od razu do pytań i może te pytania poprowadzą mnie do tych konkretów, o które pytającemu chodzi. Czyli pierwsze pytanie. Jakie są przyczyny kłótni pomiędzy Iwoną a grupą przyjaciół w Dream Clubie? No właśnie, Adria za każdym razem, jak jest pytana, mówi, że dokładnie nie pamięta o bzdury. O bzdury. No więc takie podstawowe pytanie, kiedy mówimy, że coś jest bzdurą? No wtedy, kiedy ktoś nas o coś oskarża, albo są jakieś takie jakieś głupie oskarżenia o coś.
Więc no, być może dziewczyny się po prostu ze sobą posprzeczały o coś, co Adria uważała za niesłuszne oskarżenie, albo odwrotnie. W każdym razie to Adria ukrywa rzeczywistą przyczynę kłótni. Natomiast wiadomo, że ta kłótnia była bardziej między Adrią a Iwoną, bo kiedy oglądamy wywiady, między innymi Paweł, który był na imprezie, który zaprosił Iwonę, który poszedł z nią właściwie jako para, mówi o tej kłótni, że no, dziewczyny się powyzywały, powyzywały się, więc to jest też takie pytanie, no to skoro się powyzywały, no to trzeba się zapytać, jeżeli kogoś wyzywamy, czyli go jakoś nazywamy, jakieś wyzwisko mu dajemy, czyli co to może być, ty szmato, ty ka, ty, ty coś, czyli no nawet nie tyle ty kłamczucho, bo to nie jest wyzwisko, tylko mówią, no Paweł mówi jasno, dziewczyny się powyzywały. Więc to znaczy, że rzeczywiście się dziewczyny kłóciły. No i ym, Iwona postanowiła opuścić grupę. Czyli ostatecznie odpowiedź brzmi, nie wiemy. Jeżeli jednak szczegółowo się przypatrzymy tej kłótni, no to te bzdury wydaje mi się, że byłyby do rozszyfrowania, jeżeli tylko Adria dobrą wolę by wykazała i by się przyznała, o co rzeczywiście Iwona ją um, oskarżała, o bzdury, o jakie bzdury, a, albo ją wyzywała, o co i z jakiego powodu. No bo rzeczywiście wydaje mi się, że to takie dziwne tego nie pamiętać. Okej, następne pytanie. Czy Iwona często była stroną w takich kłótniach? Często jej się przydarzała taka wybuchowość i zmienność nastroju. Czy to jest w jej stylu? No to jest takie pytanie chyba teoretyczne, ten, ten, jak to się mówi, jak, jak w kościele, że już jest odpowiedź gotowa na to i pewnie twórca tego pytania zna odpowiedź, a po prostu pyta się mnie dlatego, żeby uzyskać tę samą odpowiedź. Oczywiście, że to było cechą Iwony, ta jej kłótliwość. Iwona miała wcześniej chłopaka, z którym rozstała się dwa miesiące wcześniej, Patryka. I Patryk zeznawał, że pokłócili, nie, że rozstali się z powodu narastających konfliktów.
Iwona spała u Adrii, dlatego że była taką imprezowiczką, można powiedzieć, i kłóciła się z mamą i z ojczymem, kiedy wracała rano do domu i tłukła się garkami, robiła sobie herbatę. Oni mieszkali w bloku, w małym mieszkaniu, budziła wszystkich nad ranem, więc y, lubiła spać u kogoś innego. Najczęściej spała u Adrii właśnie po to, żeby rano nie robić hałasu i się więcej y, nie kłócić z tego powodu. Dwa tygodnie przed zaginięciem Iwony Wieczorek była impreza, na której Iwona zasnęła na kanapie i kiedy impreza dobiegła końca i właściciel imprezy, mieszkania, którego rodzice wyjechali, chciał już wszystkich wyprosić, dlatego że nad ranem jego rodzice wracali i nie chciał, żeby ktoś nocował, no był niezadowolony, że Iwona Wieczorek zasnęła na kanapie i nie chce opuścić imprezy, więc pomimo próśb Iwona miała focha i powiedziała: nie pójdę, będę tu spać na kanapie i już. <laughs> Więc wzię-, wzięli ją na ręce i wynieśli z mieszkania i dopiero Iwona się obudziła, kiedy znaleźli się na przystanku autobusowym. No i w autobusie w drodze do Adrii już się dobrze czuła, już była na nogach. Tydzień przed zaginięciem Iwony Wieczorek wdała się w bójkę z kolegami. Była wtedy z Kasią, wracała z Banana Beach i wdała się w bójkę z kolegami Patryka. Do tej pory Katarzyna nie może sobie przypomnieć, <laughs> kto to był i nie wiemy, czy to były te same osoby, które potem z Patrykiem w noc zaginięcia Iwony siedziały na jej trasie przejścia, czy też to były inne osoby. Tego policji nie udało się od pani Katarzyny otrzymać odpowiedzi. No, czyli odpowiedź jest mm, oczywista. Iwona była osobą niezwykle drażliwą, kłótliwą, miała bardzo silny charakter, ale też bardzo taką wybuchową i kłóciła się ze wszystkimi. I też wiadomo, że w ten dzień, aha, no to może przejdę do drugiego, do trzeciego pytania i wtedy wyjdzie to, co pewnie więcej chcę na temat charakteru <laughs> Iwony powiedzieć. Czy możliwym jest to, aby cztery osoby towarzyszące Iwonie nie były w stanie podać konkretnej przyczyny kłótni niż właśnie owe bzdury? No jest to możliwe, jeżeli e, dziewczyny siedziały ze sobą, Adria i Iwona, i pokłóciły się między sobą, a inni tylko widzieli tą kłótnię i słyszeli, jak dziewczyny się wyzywają. Więc wtedy byłaby to sytuacja, gdzie tylko Adria zna rzeczywistą przyczynę kłótni.
Kolejne pytanie. Czy rzeczywiście to S M S, że Patryk G. bawi się w klubie Banana Beach, był przyczyną zmiany humoru Iwony? Czy rzeczywiście fochy Iwony pojawiły się dopiero po otrzymaniu tej wiadomości? No oczywiście, że nie. Iwona była zła już na działkach. Tam doszło do pierwszej kłótni, której przyczyną był Paweł. No i widzimy, że jednak ten charakter Iwony był bardzo kłótliwy. I ten, ta przyczyna kłótni na działkach w książce Janusza Szostaka jest lekko niewyjaśniona. On sam tam mówi, że wybuchła awantura na działkach, ale tak szybko jak się pojawiło, tak szybko zgasła, gdyż najprawdopodobniej przyczyną tej kłótni na działkach jeszcze przed Dream Clubem był spożyty alkohol. No i to jest to, co pan świętej pamięci Janusz Szostak pisze o, o tej takiej agresywnej, trudnej postawie Iwony, zamkniętej postawie Iwony, gdzie bardziej siedziała w es em esach, szukając kontaktu z kimś innym, a na zewnątrz była rozdrażniona i, i ten kontakt z przyjaciółmi no, się nie układał i, i nie wiemy z jakiego powodu, ale zanim dostała es em esa od, o tym, że Patryk G. bawi się w Banana Beach, już była wcześniej rozdrażniona. Na pewno. Um, czy dotarło, y, czy dotarto do innych świadków w Dream Clubie, innych niż znajomi Iwony i kwiaciarka sprzed Krzywego Domku? No na pewno dotarto, tylko to jest takie ważne moje, teraz taka wielka będzie dygresja, bo ja nie dotarłam do akt, ja ich nie czytałam, ale do nich nie wolno dotrzeć, bo ten, kto rozwiąże sprawę Iwony, ten będzie górą słynnym detektywem i każdy teraz chce sobie przypiąć ten order i policja nie da wam przeczytać akt sprawy, chociaż gdyby one zostały upublicznione, sprzedałyby się lepiej niż każda książka o Iwonie Wieczorek, bo czy byście nie czytali z pasją i przyjemnością akt, chociaż są pewnie już całe tomy? Pan Janusz Szostak zdołał napisać dwie książki, dlatego że jakieś tam fragmenty uzyskał dzięki temu, że był już dość znanym um, dziennikarzem i jakby mógł wykazać się swoją profesją na tyle, że, że dzięki różnym znajomościom jakieś tam fragmenty z akt spraw otrzymał. Natomiast my, tacy ludzie, którzy rzeczywiście się tym pasjonujemy, I nawet nie chcemy tej sprawy rozwiązać dla jakichś odznak, tylko naprawdę chcielibyśmy tą sprawę roz-, rozwiązać, bo nas ciekawi, chcielibyśmy pomóc też mamie Iwony Wieczorek, bo ona naprawdę nie wie, co się z tą córką stało. No chociaż pan Janusz Szostak podejrzewa, że ona wie, tylko mm, przez to, że to zrobił Patryk, bo tak Janusz Szostak myślał, no to Patryk gdzieś tam jej na ucho w zawierzeniu powiedział, no i ona tam chodzi, tam gdzie ta Iwona jest, ale już teraz sobie nie chciała, żeby tą córkę znaleziono, bo, bo może wyjdzie wtedy to, że ona już wiedziała wcześniej. No to jest taka hipoteza pana Janusza Szostaka, niepotwierdzona dowodami. Ja myślę, że pani Iwona Wieczorek, mama Iwony, czy jak ona tam teraz ma na nazwisko, no jednak nie wie. I ja nie posądzałabym jej o nic. I jeżeli to gdzieś zrobiłam właśnie za Januszem Szostakiem, zastanawiając się, czy mogłoby tak być, to, to przepraszam, bo, bo myślę, że to cierpienie matki Iwony Wieczorek naprawdę jest wielkie i, i każdy ma prawo mieć charakter, jaki ma, ale cierpienie zaginięcia dziecka jest tak potworne, że nie dokładajmy jej. I tyle. Czy dotarto do tych świadków, czy nie? Czyli akta sprawy, no nic, nic mi nie mówią, bo ich nie przeczytałam i z największą pasją i przyjemnością bym je przeczytała, ale niestety one są dostępne tylko dla, dla policjantów albo dla Archiwum X. Co do Archiwum X, to, to autor tych pytań powiedział mi, że też wyślę do Archiwum X te pytania, żeby oni odpowiedzieli, bo mają kanał na YouTubie. Ja myślę, że coś z tym kanałem nie do końca jest, że taki prawdziwy Archiwum X z tym kanałem nie do końca ma coś wspólnego, bo niedawno Archiwum X, czyli ten kanał na YouTubie, opublikował film o Magdzie z Kielc, tej jedenastoletniej dziewczynie, której ta postać na kam- na, właśnie też została nagrana na kamerze, tak jak Iwona Wieczorek, czyli widzimy ten, tą ostatnią jej trasę przez tunel w Kielcach i oni nagrali o niej film, natomiast ym, właśnie ci detektywi z Archiwum X mówią, że no oni ostatecznie nie wiedzą, bo chociaż poprosili o akta sprawy, to nie dostali pozwolenia na przeczytanie. No, cytuję tak jak, tak jak mówią, więc możecie sobie dotrzeć do, jest kanał Archiwum X i jak dotrzecie do tej sprawy o Magdzie z Kielc, to oni dokładnie mówią, że poprosili o akta sprawy, ale nie dostali pozwolenia, żeby ich przeczytać. No to coś tutaj nie gra, tak? No coś tutaj nie gra. W każdym razie czytanie akt spraw nie jest dla nas.
domorosłych detektywów. Chociaż gdyby opublikowano te akta sprawy, pewnie nasza pasja szukania prawdy doprowadziłaby do rozwiązania. Natomiast pan na urzędzie, który musi czytać te akta sprawy, robi to z niechęcią, bez pasji. Kiedy coś odgórnie jest komuś dane, nadane, to ten człowiek bardziej szuka czasu na urlop, kiedy pójdzie do domu, niż robi to z pasją i działa tylko w zakresie swoich obowiązków, a nie żeby coś tam rzeczywiście poszukać. Aczkolwiek y, prawdziwe Archiwum X, y, rzeczywiście działające, nie te, które nagrywa filmy, bo to chyba bardziej jest, y, tam występują tacy detektywi już na emeryturze, którzy nie, niekoniecznie rzeczywiście prowadzą sprawy, tylko wracają pamięcią do spraw, bardziej uczą studentów i chyba bardziej um, jakby dzielą się swoim doświadczeniem, co jest bardzo cenne. Ja każdy film Archiwum X również oglądam, dlatego wiem. No więc prawdziwe Archiwum X ukrywa, ukrywa swoje osiągnięcia w tej dziedzinie, ukrywa wiedzę, między innymi tak, tak policja w ogóle robi, żeby jednak sprawca, który by się przyznał, no, rzeczywiście okazał się sprawcą, czyli jakieś tam elementy sprawy często są ukrywane, żeby nie pomylić sprawców, bo często ktoś tylko dla sławy chętnie mówi, że dokonał jakiejś zbrodni, a niekoniecznie to rzeczywiście ta osoba zrobiła. I tylko znajomość szczegółów, które nie zostały publicznie podane, pozwala zweryfikować taką osobę, czy rzeczywiście mówi prawdę i przyznaje się do sprawstwa, czy jedynie chce osiągnąć jakieś zyski typu sława i, i tyle, przypisać sobie jakąś, jak, jakąś, jakiś blichtr tego, że ktoś się nami interesuje. No więc co do tych świadków innych, do których dotarto, no to oczywiście na pewno byli przesłuchiwani ochroniarze, ale co zeznawali, to ja nie doszukałam się, bo w książce Janusza Szostaka o tym nie ma, ale jest o pani Ani. Anna to jest ta dziewczyna, która przyszła do Dream Clubu, kiedy już towarzystwo z Iwoną Wieczorek tam było, się bawiło i Anna to była taka po części znajoma ich wszystkich, ale bliska znajoma Pawła, tego, który Iwonę zaprosił. I Paweł wtedy stracił zainteresowanie Iwoną. Ona już wtedy tam tańczyła z kim popadnie, tak jak mówili.
I No i Paweł zajął się tą Anną, która potem była tym słynnym numerem tożsamym, bo kiedy Iwona wyszła z, z Dream Clubu, poszła na piechotę, to jej telefon logował się w tych samych miejscach co Iwony i przez jakiś czas to była taki ślad, taki trop wiodący, ale kiedy Annę odszukano i przesłuchano, ona miała takie alibi, że ona mieszkała w tym samym miejscu co ona i to był przypadek, że z tego Dream Clubu w tym samym czasie co Iwona wracała. Ale czy to, jak, w jaki sposób ten trop został wyeliminowany do końca, no to, to jest mi trudno powiedzieć, <laughs> no bo właśnie no nie, nie czytałam akt sprawy nie z własnej winy, tylko po prostu jest to niedostępne dla nas y, y, szarych, szarej populacji ludności. Trzeba być y, nawet nie y, byłym detektywem Archiwum X, tyle, tylko dziś człowiekiem, który tym się zajmuje, albo nie wiadomo, jakie mieć wpływy, jeśli chodzi o dziennikarstwo i, i jakimi, co trzeba byłoby, jakimi wykazać się osiągnięciami i tytułami, żeby do takich akt spraw móc dojść. Tego nie wiem, ale na pewno trzeba. W każdym razie jeszcze raz wam powiem, że to by się tak by się to sprzedało, gdyby tak opublikować akta sprawy, to byście nie kupilibyście i nie czytalibyście. Uuu. No w każdym razie dotarła policja do Anny, ale wyeliminowano ją jako ten numer tożsamy, który by niby śledził Iwonę. Nie wiem, dlaczego została wyeliminowana, ale, ale rzeczywiście mieszkała gdzieś tam w okolicach i w tym samym czasie wracała, więc może dlatego została wyeliminowana. Aczkolwiek no, nie wyklucza to tej możliwości, że, że, że jednak gdzieś tam śledziła Iwonę i chociaż raczej jej nie, nie, nie śledziła, ale no nieważne, nie wiem, nie wiem, ale został ten numer tożsamy przez policję wyeliminowany jako trop w sprawie zaginięcia Iwony Wieczorek, więc już nie będę tej, tutaj tego roz, roztrząsać, czy ona tam pod domem stała i dała znak, że już idzie, czy nie. I ostatnie pytanie o Dream Club. Czy rzeczywiście Iwona nie piła alkoholu w klubie? To rzeczywiście jest takie dla mnie dziwne pytanie, dlatego że wiadomo, że no na tyle ma, te, te akta sprawy zostały przez Janusza Szostaka upublicznione, że wiadomo, że Adria mówiła, że dziewczyny w klubie nie piły żadnego piwa, nie piły alkoholu, natomiast z kolei Adrian, czyli jeden z chłopaków, mówi, że dziewczyny piły jedno piwo na pół.
No ktoś tutaj yy, miesza, tak? No, po co by Adrian mówił, że dziewczyny piły jedno piwo na pół, jeżeli Iwona nie piła alkoholu? A czemu Adrian nie pamięta, że Iwo, piła z Iwoną jedno piwo na pół? To tylko świadczy o tym, że Adria, ja Adrię nie oskarżam o morderstwo Iwony Wieczorek, ale uważam, że pokłóciła się Iwona z nią. Nie, nie dziwne to dla mnie jest. O, to, że Iwona się kłóciła z Adrią, jest dla mnie oczywiste. Chyba ja też bym się kłóciła z osobą, która, która jest nieszczera, która... No, ja odkryłam, jak Adria postąpiła z Iwoną już po tym, jak Iwona wyszła z klubu. Bo Iwona wychodzi z klubu mniej więcej trzecia, druga, przepraszam, Iwona wychodzi z klubu Dream Club o godzinie drugiej pięćdziesiąt, o godzinie drugiej pięćdziesiąt osiem dzwoni już do Adrii albo Adria do niej i już są pierwsze kontakty poza, poza Dream Clubem. W ogóle jaka to była krótka impreza, szok. Czy Iwona, wydaje mi się, że jeżeli oni na tych działkach tak ostro imprezowali, to, to nie jest duży czas, że Iwona i tak była wstawiona jakoś tam. Może te wszystkie szczegóły też tej kłótni, tych wszystkich elementów, no one może też nie do końca są zapamiętane właśnie przez alkohol. No w każdym razie, dlatego tutaj nie będę tak do końca posądzać, że wszyscy wszystko na trzeźwo pamiętali, bo tak czasami jest, że człowiek pijany ma inne postrzeganie czasu, inne postrzeganie zmysłów i inaczej czasami zapamiętuje rzeczywistość niż ona była. Albo jakoś tam sobie inaczej to wyobraża niż było. I na pewno szybciej czas mija pod wpływem alkoholu, więc w ogóle wydaje mi się, że ta impreza była bardzo krótka. No w każdym razie już o, o drugiej pięćdziesiąt tam z minutami Iwona jest na zewnątrz, poza Dream Clubem. Potem pierwsza kamera jeszcze tam w Sopocie mija, jest nagrana Iwona, jak idzie o godzinie trzeciej chyba siedem, a dopiero po trzeciej chyba trzydzieści czy trzydzieści siedem właściwie Iwona z tego, z tego zakrętu tam z drugiego wejścia od molo rusza na piechtę, czekając, aż Adria ją jednak stamtąd zabierze samochodem. Więc jest to bardzo długi okres czasu, to jest pół godziny, a ja tam byłam i szłam tą trasą, to jest trzy minuty, może coś, coś w tym stylu, góra pięć, ja nie liczyłam, ale to było, ja byłam w szoku, ja myślałam, że będę cały, ja nie widz-, ja wcześniej nie byłam w Sopocie i sobie wyobrażałam Sopot jako wielkie miasto, że, że ona z tego centrum miasta szła na to molo tam i da, na tą promenadę, no to się okazało vis-a-vis i gdyby wyciąć budynki, to, to bardzo dobrze ten krzywy domek z tego miejsca, gdzie ona czekała na Adrię przy drugim wejściu od molo, byłby bardzo dobrze widoczny. No w każdym razie ona czeka na Adrię bardzo długo i Adria od, odzwania do niej dopiero jak już jest pod domem, jak już wychodzi z tej taksówki i dopiero odzwania do Iwony, że już jest pod domem i już nie wróci po nią. Więc na nowo dziewczyny się kłócą, mówiąc, że, znaczy w takim znaczeniu, że Iwona na nowo wyzywa Adrię, że to o to i oskarża ją o to, że zostawiła ją w Sopocie. I dopiero wtedy Iwona, już lekko trzeźwiejąca, rusza na piechtę do domu. No i tyle. Na, na kamerach wygląda dość trzeźwo, idzie równo, aczkolwiek idzie bardzo szybkim krokiem, sztywnym takim i wydaje mi się ciągle wkurzona. Więc to jest ostatnie pytanie, które jest w tej serii pytań o kłótnię w Dream Clubie i, i na tym zakończę. A nie wiem, czy jutro, czy pojutrze przejdę do innych pytań, a jeżeli coś, o czym ja mówiłam na tym filmie, Was poruszyło, czy macie inne pytania, to oczywiście zapraszam do komentarzy, do, do też subskrybowania mojego kanału, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, bo właśnie będę odpowiadać na inne pytania w taki sposób. Jestem ciekawa, czy może Wy dotarliście do akt sprawy <laughs> i może Wy znacie odpowiedzi na te pytania, które ja tutaj postawiłam, a które mi wyście wysłali. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa.